Hej, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku i zapraszam na filmik właśnie taki troszeczkę inny, jak patrzycie sobie coś na mój kanał. Mam nadzieję, że będzie również ciekawy, również dla Was przydatny, jak te pozostałe moje filmy. Mianowicie przychodzę do Was dzisiaj z filmikiem, jakby taką pokazówką i oczywiście również testem na żywo pewnych przedmiotów. I są to kosmetyczki. I są to kosmetyczki, które dostałam od firmy Noble Cosmetic. Oczywiście serdecznie tej firmie dziękuję za to, że miałam okazję przetestować i dostać te kosmetyczki po prostu od nich. Mam dla Was dzisiaj do pokazania trzy różne kosmetyczki. Właściwie to są dwa takie kuferki i jedna kosmetyczka taka typowa właśnie dla wizażystek. Chciałam dla Was również zrobić dzisiaj taki test na żywo, mianowicie test na żywo pojemności i jakby jakości tych wszystkich jakby trzech kosmetyczek. I będę próbowała zapakować w nich jak najwięcej rzeczy, zobaczymy jak nam się to uda i na ile one są pakowne i na ile są funkcjonalne i co w ogóle tam możemy zmieścić. Pierwsza z nich to jest taki bardziej jakby kufer. Jak widzicie, ja sobie wybrałam taki wzór czarny w białe groszki, w białe kropki. I to jest taki dość porządny kufer. Co mnie zaskoczyło, to to, że one są wykonane z bardzo dobrej jakości materiału. Przede wszystkim one są materiału grubego. Nie jest to coś cienkiego, co nam zaraz popęka. One pachną czymś, co przypomina mi moje dzieciństwo, ale kompletnie sobie nie przypomnę, co to za zapach. Mamy tak, tutaj mamy dwoje uszek, widzicie, one są sztywne, twarde, fajnie zszyte. I mamy pierwszą dużą przegródkę. Mamy pierwszą dużą przegródkę, one są, widzicie, wyścielone takim czerwonym materiałem i w tej przegródce macie jedną dużą przegrodę plus kosmetyczka, tak jakby kosmetyczka jakby wszyta kieszonka na zamek i ona jest z takiej siateczki. Z przodu jest kieszonka otwierana, jak widzicie, dość szeroko. Tu możemy zmieścić na przykład pędzle, szminki lub inne rzeczy, które są właśnie takie, które muszą stać przede wszystkim na przykład pionowo. A tutaj mamy kieszonkę na zamek, również taką z siateczki. Drugi kuferek to jest taka kosmetyczka troszeczkę mniejszych rozmiarów i zobaczcie, jak ona się otwiera. Otwiera się bardzo, ale to bardzo szeroko. Nie zgubicie na pewno nic w jej jakby wnętrzu, bo otwiera się na całej właściwie swojej, może nie długości, na całej wysokości. I tu mamy również małe lustereczko, mamy kieszonkę z taką siateczką i mamy kieszonkę tą jakby główną, tą przegrodę, gdzie mamy po bokach po prostu kieszenie na jakieś inne rzeczy, które na przykład muszą być właśnie w pozycji pionowej. Kosmetyczka ostatnia i to jest coś, co wizażystki lubią chyba najbardziej. I to jest kosmetyczka przeźroczysta. Ona jest na zamek, jak widzicie, tutaj też jest motyw tych kropeczek jakby na całej jej długości. Ona jest dość duża, dość pojemna, przynajmniej tak mi się wydaje. No co, będziemy testować, jak one się sprawdzą właśnie w praktyce, czyli po prostu zrobimy taki test pojemności i pakowności tych produktów. Zapraszam dalej.
Jak widzicie, sprawdziły się one całkiem fajnie. Pojemność jest, myślę, że spoko. Bardzo fajne jest to, że one są naprawdę porządne. Mają porządne zamki, porządne uszy. Nic, absolutnie nic, myślę, że złego się z nimi nie stanie. Pakowne są dość sporo. Ten duży, największy kufer widziałyście, że pomieści naprawdę bardzo dużo rzeczy. Ja już właściwie zapakowałam go tylko do połowy. Zmieściły się nawet te duże palety Morphe, które mają troszeczkę mniejszą, jakby mniejszy format jak format A4, ale weszły spokojnie. Nawet się zmieścił Kryolan, ten fixer, także <laughs> myślę, że jest całkiem spoko. Dobra, dajcie mi znać, co o tych kosmetyczkach myślicie, czy lubicie takie rozwiązania na podróże, czy na przykład na zapakowanie i przewożenie kosmetyków do Waszych klientek. Dajcie mi proszę znać, co o tych kosmetyczkach myślicie. Chcę jeszcze powiedzieć, że te kosmetyczki kupicie albo na stronie Noble Cosmetic, albo na Allegro. Oczywiście wszystkie linki macie pod spodem. Żegnam się z Wami, dzięki za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się.